Jak najszybciej należy rozwiązać sytuację mieszkańców ulicy Hetmańskiej, którzy nie mogą dojechać do swojego domu, którzy nie mogą parkować przed swoim blokiem. Co więcej, mamy do czynienia z sytuacją absurdalną, ponieważ miasto zapłaciło 2,5 miliona złotych za budowę ulicy. Ulicy, która, jak się dzisiaj okazuje, jest podobno ulicą prywatną. Ulica jest zamknięta dla ruchu przez osobę prywatną. Ostatnio pojawiły się dodatkowe barierki. Dzisiaj także będziemy chcieli wyjaśnić, czy te utrudnienia, które powstały na tej ulicy, nie powodują zagrożenia dla mieszkańców. Czy karetki pogotowia, czy straż pożarna będzie mogła bezpiecznie dojechać do bloków, które mieszczą się przy ulicy Hetmańskiej. To bardzo ważne, ponieważ należy zagwarantować bezpieczeństwo mieszkańcom Łodzi.
18 czerwca chcemy odbyć spotkanie na posiedzeniu Komisji Doraźnej do Spraw Transportu z mieszkańcami tego bloku, ale też z tym bardzo ekspresyjnym deweloperem, który stawia ich przed faktem dokonanym, czyli grodzi ich blok, uniemożliwia im dojazd do posesji. Chcemy rozmawiać o tym, w jaki sposób doszło do sytuacji, w której miasto będzie płaciło za tą drogę właściwie trzy razy. Raz za jej budowę, drugi raz za odszkodowanie i trzeci raz sami mieszkańcy za możliwość parkowania. Chcemy po pierwsze dowiedzieć się, czy jakiś urzędnik poniósł z tego powodu odpowiedzialność, bo jest to ewidentny błąd, ale po drugie chcemy sprawdzić, czy są jakieś sposoby rozwiązania tej sytuacji. Urząd Miasta, urzędnicy miejscy, w szczególności Biuro Prawne, nie może w takiej sytuacji umywać rąk, bo za te błędy Urzędu Miasta Łodzi dzisiaj płacą mieszkańcy i uważamy, że w takiej sytuacji ta interwencja jest potrzebna. 18 czerwca o godzinie 12:30 będziemy mieli okazję porozmawiać i taka sytuacja jak dzisiaj, którą tutaj obserwujemy, czyli blokada prywatnego mienia przez dewelopera, co się Państwu zdarza permanentnie, nie będzie więcej miała tutaj miejsca.